Wyobraź sobie, że każdego roku twoje dłonie czy stopy stają się trochę większe. Na początku tego nie zauważasz. Zwykła codzienność. Może opuchnięte ręce, może źle dobrane buty. Ale z czasem coś zaczyna się zmieniać. Palce grubieją, twarz staje się inna. Nos, czoło, szczęka, wszystko powoli się rozrasta. A ty czujesz, że patrzy na ciebie inna twarz w lustrze. To nie science fiction, to akromegalia. Choroba, w której organizm przestaje reagować na sygnały mózgu i zaczyna rosnąć, mimo że dawno powinien przestać. Dziś opowiem Ci historię jednego hormonu, który potrafi przeobrazić człowieka i o przełomie z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Leku, który daje chorym nową nadzieję. Ale czym tak właściwie jest akromegalia? Akromegalia to choroba, która rozwija się powoli, podstępnie i często niezauważalnie. Nie ma tu nagłego bólu ani gorączki, która zmusza do pójścia do lekarza. Zmiany są subtelne, trochę większe dłonie, większy rozmiar buta, szersza twarz. Zdarza się, że ludzie porównują stare zdjęcia i dopiero wtedy widzą, jak bardzo się zmienili. Zazwyczaj przyczyną jest łagodny guz przysadki mózgowej, który produkuje zbyt dużo hormonu wzrostu. To właśnie ten hormon, odpowiedzialny za rozwój kości i mięśni w dzieciństwie, zaczyna działać, jakby czas się zatrzymał. W dorosłym ciele nie powinien on już stymulować wzrostu, ale gdy guz przejmuje kontrolę, organizm dostaje sygnał: rośnij dalej. I rośnie, tylko że nierównomiernie. Jak zmienia się ciało? U dorosłego człowieka kości nie wydłużają się już tak jak u dziecka, ale mogą pogrubiać się i rozrastać. Zaczyna się od dłoni, pierścionki stają się za ciasne, a rękawiczki nie wchodzą na palce. Potem stopy. Trzeba kupować coraz większe buty. Twarz również się zmienia. Brwi stają się bardziej wyraźne, szczęka wysuwa się do przodu, nos się powiększa, a usta stają się grubsze. Niektórzy mówią, że wyglądają, jakby ktoś delikatnie narysował ich twarz od nowa, ale to nie tylko estetyka. U wielu osób rośnie też język, co utrudnia mowę czy oddychanie. Z czasem głos się pogrubia, a sen przestaje dawać odpoczynek, bo powiększone tkanki uciskają drogi oddechowe, powodując bezdechy nocne. Jednak to nie wszystko. Hormon wzrostu wpływa nie tylko na kości, ale na wszystkie tkanki – serce, wątrobę czy nerki. Narządy dosłownie się powiększają, co prowadzi do nadciśnienia, cukrzycy, bólu stawów i zmęczenia. Z czasem serce przestaje nadążać, a choroba zaczyna zagrażać życiu. Jednak dlaczego diagnoza trwa tak długo? Średnio mija od siedmiu do dziesięciu lat, zanim choroba zostanie rozpoznana. Ale dlaczego aż tyle? Bo objawy rozwijają się powoli i są bardzo różnorodne. Pacjent idzie do ortopedy z bólem kolan, do kardiologa z nadciśnieniem, do dentysty, bo nie może zgryźć zębów. Każdy lekarz widzi tylko fragment układanki, a pełny obraz pojawia się dopiero wtedy, gdy jest już bardzo widoczny. Dlatego jednym z kluczowych wyzwań w akromegalii jest świadomość, zarówno lekarzy, jak i pacjentów, bo im wcześniej wykryta, tym skuteczniej można ją kontrolować. Jednak, żeby zrozumieć, jak faktycznie działa akromegalia, trzeba poznać jej głównego bohatera, hormon wzrostu. Nie działa on bezpośrednio na mięśnie czy kości. Jego zadaniem jest uruchamianie reakcji łańcuchowej. Po wydzieleniu z przysadki mózgowej hormon wzrostu trafia do wątroby, gdzie pobudza ją do produkcji białka o nazwie I G F jeden, czyli insulinopodobnego czynnika wzrostu.
I to właśnie I G F jeden jest wykonawcą rozkazów. Pobudza komórki do dzielenia się i zwiększania objętości. Dzięki temu w dzieciństwie rośniemy, a w dorosłości nasze ciało może się regenerować. Ale kiedy hormon wzrostu jest w nadmiarze, I G F jeden zaczyna działać jak szalony budowniczy, który nie zna słowa stop. Komórki ciągle się powiększają, a tkanki rozrastają się bez kontroli. To dlatego mówi się, że akromegalia to ciało, które nie potrafi przestać rosnąć. Jeżeli chodzi o leczenie, to jeszcze do niedawna głównym sposobem leczenia było usunięcie guza przysadki mózgowej. W wielu przypadkach to działało, ale nie zawsze guz dało się całkowicie wyciąć. Wtedy pacjenci dostawali leki, które hamowały wydzielanie hormonu wzrostu, zwykle w postaci zastrzyków raz w miesiącu. Brzmi to dobrze, ale w praktyce oznaczało to lata leczenia, regularne wizyty w szpitalu i częste skutki uboczne. U niektórych pacjentów poziom I G F jeden wciąż się wahał, a objawy wracały. I właśnie wtedy, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, pojawił się przełom – Paltusotin. Paltusotin to lek, który działa jak somatostatyna, naturalny hormon hamulec naszego organizmu. Somatostatyna blokuje przysadkę przed nadmiernym wydzielaniem hormonu wzrostu. Problem w tym, że naturalna somatostatyna działa bardzo krótko. Dlatego naukowcy stworzyli syntetyczny odpowiednik, który działa dłużej i precyzyjniej, właśnie paltusotin. To tak zwany agonista receptorów somatostatynowych typu drugiego, czyli cząsteczka, która naśladuje naturalne działanie somatostatyny, ale wiąże się z receptorami dłużej i skuteczniej. Jaka jest największa różnica? Nie trzeba już zastrzyków. Paltusotin jest tabletką przyjmowaną raz dziennie. Badania kliniczne z dwa tysiące dwudziestego piątego roku wykazały, że lek skutecznie utrzymuje poziom I G F jeden w normie u większości pacjentów, a przy tym ma mniej skutków ubocznych niż wcześniejsze terapie iniekcyjne. To ogromna zmiana jakości życia, z leczenia szpitalnego na leczenie domowe, z bólu i dyskomfortu na codzienną, wygodną rutynę. Jak zatem widać, akromegalia to więcej niż tylko choroba hormonalna. To okno do zrozumienia, jak niezwykle precyzyjny i delikatny jest nasz układ hormonalny. Wystarczy milimetrowy guz w przysadce mózgowej, by uruchomić lawinę zmian w całym organizmie. Każdy hormon, każda cząsteczka, każda reakcja chemiczna, wszystko działa w idealnej równowadze. Kiedy jeden element się rozreguluje, całe ciało odczuwa skutki. Dlatego naukowcy mówią, że człowiek to system naczyń połączonych, w którym biologia, chemia i emocje tworzą jedną sieć. Historia paltusotinu to przykład nowego kierunku, w którym idzie współczesna medycyna. Już nie tylko operujemy i łagodzimy objawy, ale rozumiemy mechanizmy chorób i potrafimy je kontrolować na poziomie molekularnym. Paltusotin nie maskuje skutków choroby, on przywraca równowagę. To krok w stronę przyszłości, w której zamiast skalpela i igły będziemy używać inteligentnych cząsteczek, które potrafią same dogadać się z organizmem. Może to dopiero początek epoki, w której człowiek nauczy się utrzymywać swoje ciało w idealnej hormonalnej harmonii, w której biologia i technologia wreszcie zaczną ze sobą współpracować. Hormon wzrostu to niezwykle potężna substancja. Może budować, regenerować i chronić. Ale w nadmiarze potrafi zniszczyć równowagę, na której opiera się nasze życie. Zrozumienie, jak działa nasz organizm, to nie tylko ciekawostka biologiczna. To wiedza, która może decydować o zdrowiu, sile i długowieczności.
Bo ciało człowieka to nie przypadkowy zestaw narządów. To precyzyjny, logiczny system, który od milionów lat dąży do jednego celu, czyli równowagi. A im lepiej ją rozumiemy, tym lepiej potrafimy o nią zadbać. Jeśli chcesz poznać więcej tajemnic ludzkiego organizmu, zostań tu na dłużej i subskrybuj kanał, bo ciało człowieka potrafi zaskakiwać, nawet tych, którzy myślą, że wiedzą już wszystko.